Wojtek Sawicki komentuje aferę z Mama Ginekolog, się, jakby ktos napluł mi w twarz. Mama ginekolog ściągnęła na siebie falę krytyki. Lubiaca zabierać głos w social mediach lekarka celebrytka. Wyjawiła niedawno, że w wolnym czasie przyjmuje poza kolejka swoje koleżanki i bliskie jej osoby. Okazało się jednak, że gabinet, o którym mowa, działa w ramach kontraktu z NFZ. Jej słowa oburzyły nie tylko internautów i inne znane w internetowym świecie persony, ale zainteresowały też sam NFZ. Wirtualna Polska ustalila, że trwa już postępowanie z ramienia NFZ w tej sprawie. A rzecznik prasowy Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego Jarosław Kulczycki poinformował, że zostanie powołany specjalny zespół kontrolny, który wyda odpowiedni raport. J.M. Rektor WUM Zbigniew Gaciong zwrócił się do władz spółki UCZKiN o wyjaśnienia dotyczące kroków, jakie zostaną podjęte w sprawie lek. Nicolę Sochacki-Wójcickiej. W odpowiedzi otrzymanej od zarządu spółki UCZKiN czytamy, że zostanie powołany zespół kontrolny, a wyniki jego prac przekazane do NFZ i pracownikom UCZKiN, można przeczytać w oświadczeniu. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Wygląda więc na to, że pozornie niewinne zwierzenia mamy ginekolog mogą jej przysporzyć poważnych problemów. Do jej słów odniósł się również Wojciech Sawicki, autor profilu Live on Wheels, który nie żalował jej mocnych słów. Przy okazji influencer przytoczył również historię ze swojego życia, kiedy to sam musiał naczekać się w kolejkach do lekarzy. Co myślę o najnowszej aferze z udziałem mamy ginekolog i o przyjmowaniu znajomych poza kolejnością? Czuję się, jakby ktoś napluł mi w twarz. Jak sobie przypomnę, ile ja w swoim życiu naczekałem się w kolejkach do lekarza. Jak trudno było mi się zawsze dostać do specjalistów, do neurologów, do kardiologów, do genetyków, to krew mnie zalewa. Uważam się za spokojnego człowieka, ale tutaj miarka się przebrała, zaczął swój wywód na Instagramie. Dalej Sawicki poinformował, że nawet z uwagi na swoją niepełnosprawność i powagę sytuacji, kiedy to wypadł mu pek, urządzenie do żywienia dojelitowego, red, nie mógł liczyć na przyjęcie na SOR poza kolejnością. Przecież nawet ostatnio, gdy wypadł mi pek, to na planowane endoskopię mogłem liczyć dopiero za 3 tygodnie. Żeby więc móc się normalnie odżywiać, w moim przypadku dojelitowo, musiałem skoro świt jechać na SOR, gdzie moja niepełnosprawność nie miała żadnego znaczenia. Tkwiłem w kolejce jak każdy. To było niesamowicie stresujące, opowiadał.
Mężczyzna nie żalował też mamie ginekolog ostrych słów, zauważając, że jej poziom bezczelności to jakiś szczyt szczytów. Wojtka nie przekonały również tłumaczenia lekarki. Jeszcze późniejsze tłumaczenia, że każdy tak robi za przyjmowanie znajomych, rodziny, czy koleżanek na specjalnych warunkach pomaga rozwiązać problem kolejek w polskim systemie zdrowia. Mam nadzieję, że to koniec kariery w tej osoby w mediach. Czy tak będzie? Nie wiem, w końcu już nie takie rzeczy uchodzili patoinfluencerom na sucho. Nie pozwólmy, żeby ta bulwersująca sprawa rozeszła się po kościach, podsumował gorzko.